Które miasto jest najwspanialsze, najcudowniejsze na świecie? Seniorzy którego miasta są najcudowniejsi, najwspanialsi i najbardziej fantastyczni na świecie? Z Bielska-Biała! Dokładnie tak. Mam nadzieję, że będziecie się Państwo świetnie bawić.
Dzień dobry, witam serdecznie panie i panów urodzonych wcześniej. Bo tak chyba fajniej mówić niż seniorzy. Słuchajcie, ten korowód kapeluszy już chyba na stałe wpisał się w obchody Dni Seniora w naszym mieście. Wspaniale, że pogoda dopisała. Miło patrzeć na wasze uśmiechnięte twarze, chociaż wiemy, że i czasy są ciężkie i ci wcześniej urodzeni też mają swoje problemy od zdrowotnych poprzez nawet takie bytowe. Ale mimo to uważam, że warto organizować takie wydarzenia, żeby wlać trochę optymizmu, pobyć ze sobą, wyjść z domu, dobrze się poczuć, bo bielszczanie, a i szczególnie nasi seniorzy są kreatywni, chętni do zabawy, pomagania sobie nawzajem, a my, ci nieco młodsi, chociaż ta waga z czasem mija, jak wiemy, chcemy też korzystać z waszego doświadczenia, porozmawiać o waszych problemach, pomyśleć, gdzie możemy pomóc i ułatwić codzienne życie. A dzisiaj się bawimy, bo mimo ciężkich czasów myślę, trzeba robić swoje, nie poddawać się, bo właśnie może komuś o to chodzić tam na wschodzie, dalekim, żebyśmy byli smutni, cały czas przygnębieni, nie dawali sobie rady, a musimy to robić. Jak będziemy razem, tak jak dzisiaj, będziemy się wspierać, to na pewno nam się uda. Tyle i życzę wspaniałego kolejnego dnia w Dniach Seniora w Bielsku-Białej dla was wszystkich. I wiele optymizmu i zdrowia przede wszystkim. Wszystkiego dobrego.